Burza nadeszła nagle, jakby ktoś w jednej chwili zdmuchnął światło dzienne i pogrążył wszystko w mroku. Niebo przecięły błyskawice, a grzmoty dudniły, odbijając się echem od wzgórz. Iga przyspieszyła kroku, kuląc się pod cienkim płaszczem. Deszcz lał jak z cebra, a ona kleła pod nosem, żałując, że tego ranka nie spojrzała na prognozę pogody. Była już blisko domu, gdy stanęła przed mostkiem prowadzącym przez rzekę. Stary drewniany most wyglądał, jakby zaraz miał się rozpaść, ale to była najkrótsza droga. Iga wiedziała, że jeśli zdecyduje się na obejście doliny, będzie musiała nadłożyć kilka kilometrów w ulewie. Westchnęła i postawiła stopę na pierwszej desce. Pod jej ciężarem drewno zatrzeszczało złowieszczo, ale się nie ugięło. Przeszła kilka kroków, czując, jak serce zaczyna bić szybciej. Nagle rozległ się trzask. Jedna z desek pękła, a Iga straciła równowagę. Nie zdążyła nawet krzyknąć, kiedy wpadła do wzburzonej rzeki. Lodowata woda wdarła się do jej ust, odcinając oddech. Walczyła, próbując wypłynąć na powierzchnię, ale prąd był zbyt silny. Woda szarpała nią, jakby była niczym więcej niż gałązką. Czuła, jak opada z sił. Wtedy zobaczyła go, mężczyznę biegnącego wzdłuż brzegu. Przez deszcz i ciemność nie mogła dostrzec jego twarzy, ale widziała, jak bez wahania rzucił się do wody. Kamil nie miał czasu na myślenie. Widział, jak dziewczyna tonie i zadziałał instynktownie. Rzeka była lodowata i zdradziecka, ale udało mu się dopłynąć do niej, zanim zniknęła pod wodą. Złapał ją mocno i zaczął walczyć z nurtem, kierując się ku brzegowi. Było ciężko. Woda szarpała ich, próbując rozdzielić, ale Kamil się nie poddawał. Kiedy w końcu udało mu się wyciągnąć Igę na brzeg, oboje byli wyczerpani. Oddychaj, mówił, klepiąc ją delikatnie po plecach, kiedy zaczęła kaszleć. Już dobrze, jesteś bezpieczna. Leżała na mokrej ziemi, trzęsąc się z zimna i patrząc na niego. Uratowałeś mnie, szepnęła. Nie było innego wyjścia, odpowiedział, pomagając jej wstać. Kamil zaprowadził ją do swojego domu, małego drewnianego domku ukrytego w lesie. Tam rozpalił ogień w kominku i podał jej suchy koc. Powinnaś się rozgrzać, powiedział, stawiając przed nią kubek z gorącą herbatą. Iga objęła kubek dłońmi i spojrzała na niego uważniej. Był wysoki, z nieco zmierzwionymi włosami i oczami o ciepłym spojrzeniu. Kim ty właściwie jesteś? Kamil. Przedstawił się. Mieszkam tutaj od kilku lat. Ty? Iga, odpowiedziała. Mieszkam w miasteczku po drugiej stronie rzeki. Przez chwilę siedzieli w ciszy, słuchając trzaskania ognia.
Co robiłaś na tym moście? Zapytał nagle. Wracałam z pracy. Nie spodziewałam się burzy. Ten most jest niebezpieczny. Powinni byli go naprawić lata temu. Tego nie wiedziałam. Westchnęła. Kamil uśmiechnął się blado. Teraz już wiesz. Została u niego na noc, bo burza nie ustępowała, a droga była zbyt niebezpieczna. Kamil przygotował jej prowizoryczne łóżko na kanapie i zadbał, by miała wszystko, czego potrzebowała. Rano, gdy obudziła się przy ciepłym świetle słońca, poczuła dziwną tęsknotę. Wiedziała, że będzie musiała wrócić do swojego życia, pracy, obowiązków, pustego mieszkania, ale część niej nie chciała opuszczać tego miejsca. Dziękuję, powiedziała, kiedy Kamil odprowadzał ją do drzwi. Zawsze do usług, odparł z uśmiechem. Iga wróciła do codzienności, ale myślami ciągle wracała do tamtej nocy. Zaczęła częściej spacerować po lesie, szukając pretekstu, by znów go spotkać. I zawsze go znajdowała. Ich znajomość z każdym dniem stawała się bliższa. Spędzali razem wieczory, rozmawiając o życiu, marzeniach i porażkach. Kamil opowiadał jej, jak porzucił miejskie życie po serii rozczarowań, a ona mówiła mu o swojej samotności w tłumie ludzi. Pewnego dnia, gdy siedzieli na nowym moście, który pomógł odbudować, Iga spojrzała na Kamila i poczuła coś, czego wcześniej się bała. Nadzieję. Ich miłość rozkwitała powoli, ale pewnie jak drzewa rosnące w lesie wokół nich. Przeszli razem przez wiele burz, dosłownych i metaforycznych, ale każda z nich tylko bardziej ich zbliżała. Kiedy po kilku latach Iga stanęła przed ołtarzem, ślubując Kamilowi miłość i wierność, przypomniała sobie tamtą noc. Burzę, rzekę i to, jak uratował jej życie. Dosłownie i metaforycznie. Ich historia zaczęła się od strachu i niepewności, ale skończyła na sile i miłości, której żadne z nich wcześniej nie znało.